¿La matarás?
La influencia. Nie umiem w hiszpański, jednakże jest to hiszpańska produkcja pod tytułem Zła siła i do obejrzenia na Netflixie. No i miałem tę nieprzyjemność niestety obejrzeć. Dlaczego nieprzyjemność? W zasadzie, wiecie co, ja wam to inaczej powiem. Ja mam lepszy tytuł dla tego filmu, nawet nie La Influencia, którą źle czytam pewnie. To jest po prostu La Chujozo. To byłby lepszy tytuł, albo La Spaniatello. Ja usypiałem na tym filmie, chyba ze trzykrotnie się mocniej musiałem powstrzymywać, żeby nie paść. Oglądałem dwa horrory pod rząd. Oglądałem najpierw Eli, o którym też odcinek nakręciłem. No i zaraz po Eli właśnie odpaliłem ten film. I Eli mi się oglądało spoko, przyjemnie, trzymał w napięciu momentami. Ciekawiła mnie ta historia i obejrzałem do końca, nie nudząc się. Później jak włączyłem to, no to nie było absolutnie <laughs> ani jednej sceny na tym filmie, która by mnie zainteresowała. Może miałem zły dzień, tak sobie pomyślałem, ale z drugiej strony myślę, no przecież oglądałem chwilę wcześniej inny horror i był okej. Więc nie wiem, z czego to wyniknęło, ale uważam po prostu tę produkcję za koszmarnie nudną, także faktycznie ona jest przerażająca, ale dlatego, że jest przerażająco nudna, ale nie, że jest straszna, nic z tych rzeczy w tym filmie się nie wydarzy. Tam może ktoś się wystraszy, jeżeli jakoś tam to was zainteresuje, także to jest takie naprawdę, mam wrażenie, skrajne odczucie, którego dawno nie miałem na filmie. No ale nasz La Chujozo, czyli Zła siła, to jest historia, która opowiada, no trochę jak Eli też mamy kolejny raz dom i akcja dzieje się w domu, <laughs> tylko że Eli niektóre schematy podawał zjadliwie. Tutaj jest dom. Bardzo oryginalnie znowu. Po prostu jak zobaczyłem, jak bohaterka przyjeżdża pod ten dom, jak kamera nam pokazuje właśnie te lokacje, przejeżdża ujęcie po tym domu, że wow, akcja będzie się tutaj działa, to mówię sobie znowu, nie? No i dobra, może aktorsko jest całkiem okej. Może na papierze wyglądało to nieźle. Jednakże jak przychodzi co do czego, to nic naprawdę mnie tutaj nie zainteresowało. No błagałem, żeby to się skończyło, a ciągnęło się, uwierzcie, ciągnęło się. Godzina czterdzieści, niby nie tak długo, ale jednak em, ciężko było. W zasadzie cały koncept opiera się tutaj na chorej matce, ona jest w śpiączce. Generalnie no muszą się nią opiekować, bo tak sobie zażyczyła w testamencie. I oczywiście jest też majątek, także no nie, nie jest, przekazała go tym osobom, które się spodziewały, że coś dostaną, albo porówno wszystkim, tylko przekazała to tak naprawdę dziecku jeszcze. Czyli wiadomo, matka jest generalnie za to odpowiedzialna. Tak więc mamy tam konflikt na przykład dwóch sióstr właśnie, bo jedna dostała, druga nie, ale generalnie dobra, stara się tamta nie chować urazy, ta, która nie dostała tego majątku.
Ciekawsze rzeczy za oknem się dzieją. I generalnie oprócz tego właśnie akcja głównie będzie dotyczyła tego, iż ta matka umierająca już tam na tym łóżku była wcześniej po prostu albo miała styczność z jakąś, ja to bym nie wiem czy nazwał czarną magią, ale po prostu z jakimiś seansami może spiru, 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 spirytuas, kurwa mać, s, seansami spiry, kurwa, seansami spirytuasty, <laughs> kurwa, nie wymówię tego, dobra, nie będzie cięcia, nie będzie cięcia. A, dobra, zanim, zanim to wymówię. Dzisiaj jest streszczenie, to widzicie, widzieliście już w tytule, ale generalnie film no, dla mnie tak zły, do bólu zły, że po prostu powiem wam, co się wydarzyło, więc jeżeli nie chcecie sobie psuć zabawy przed obejrzeniem filmu, bo może macie ochotę jednak go nadrobić, to najpierw nadróbcie film, a jeżeli macie, to kurwa w dupie, to po prostu zostańcie i obejrzyjcie. Albo najpierw obejrzyjcie spoilery, a później może film, bo niektórzy też tak robią, niektórym spoilery nie przeszkadzają. No mi przeszkadzają na przykład, ale no dobra. Yy, sami zdecydujecie, także zajmowała się powiedzmy jakimiś seansami spirytualistycznymi, czy czymkolwiek po prostu, no była pierdolnięta, bo to jest chyba najprostszy określnik w ogóle dla tej kobiety. Nawet te dzieci chciała w to wciągnąć jeszcze właśnie swoje córki, które teraz tutaj już są dorosłe, jakby na tej linii czasowej naszej. I teraz po prostu paranormalne rzeczy się w tym domu dzieją, bo ta stara leży na łóżku, ale jej odpierdala, nie? Jeszcze próbuje tam dziecko przypętać, także nie jest zła jazda. I no właśnie, no to streszczenie filmu teraz. Powiedziałem troszeczkę, o czym to jest, a teraz wam streszczę. Przyjeżdża jedna z tych sióstr, czy tam jedna z tych kobiet po prostu na chatę. Jest spór o majątek i gościu jakiś tam odczytuje testament i haha, dziecko dostało majątek, no super, czyli jest wkurw generalnie. Później okazuje się, że ona faktycznie jakieś paranormalne rzeczy tutaj wywołuje, bo jakiś jej duch tam po prostu czyha w tym domu i jeszcze próbuje się do, dobrać do dziecka. I faktycznie udaje się to dziecko w końcu opętać, czyli to dziecko robi Saigon, dziwnie się w szkole zachowuje, komuś tam oklepało mordę, bo się z niej śmiali właśnie, że ma pojebaną babkę i tak dalej, i z niej się śmiali. Później jedna z tych sióstr <laughs> zostaje brutalnie zamordowana, po czym właśnie zakopana w tym ogrodzie przez tę dziewczynkę opętaną przez babcię. Później pies chce to odkopać. Oni tam roślinki na tym posadzili, czy ta dziewczynka posadziła, więc stwierdziła, że psa też zapierdoli. Kolejny horror, w którym ginie pies i który pojawia się tylko po to, żeby zginąć. Nie szanuję, po prostu nie szanuję, a chciałem dać jeszcze szansę temu filmowi, ale już mnie wkurwił do bólu w tym. Eee, później chyba nic się nie działo. Jest jeszcze taki koleś, który jest elektrykiem i on tam też się przewija, taki łysy z bródką. Gdzieś tam pracuje, chyba właśnie w szkole coś tam miał zrobić, matka tam w szpitalu pracowała, właśnie no jakby mówię o, o tych postaciach tutaj powiedzmy na pierwszym planie. Sorry, że tak chaotycznie dzisiaj, ale naprawdę dawno się tak nie wkurwiłem z nudów, dawno się tak nie wkurwiłem z nudów. W sumie ja w tym filmie też nic, nic dla siebie nie wyjąłem takiego sensownego, może nie, bo to horror, ale takiego, co by trzymało jakąś spójność, żeby to jakoś konstrukcyjnie było sensownie napisane. Dla mnie to była tam po prostu jakaś jadka, ganianina i paranormalne unga bunga chuj gamunga, więc generalnie no dużo, dużo wam nie powiem. I zbliżając się już do zakończenia, bo uwierzcie, że oprócz tego, co powiedziałem, nic się ważnego nie wydarzyło, naprawdę nic. To były jakieś albo nudne dialogi, albo chodzenie do babki i sprawdzanie, czy coraz bardziej odpierdala i tak odpierdalało, jej rzeczy latały po pokoju. Nawet chciała ją odłączyć w pewnym momencie jej córka, ale mówi, no nie, to niehumanitarne. No i koniec końców były dwie próby, ale w końcu nie odłączyli jej. No i jakimś tam zbiegiem okoliczności w końcu, w ogóle zanim może jeszcze o tym, są dwie takie kapitalne sceny w tym filmie. Jedna, jak gościu wyrzuca tę dziewczynkę przez okno <laughs> właśnie, bo ona tam zaczęła skakać po nim i on się kręcił, kręcił z nią, raptem jest beznadziejne cięcie i ona wyskakuje. Znaczy wypada z tego okna, rozbija szybę i jeb, ale przeżyła, jasne, tam kurwa było dobre bite sześć dziesięć metrów. Ale ni chuja, ni chuja. I wcześniej jeszcze była scena rodem z Lśnienia, gdzie właśnie typiara napieprza siekierą w drzwi. Widzimy, że kawałek jednej deski odpadło, ale po cięciu kurwa nie ma trzech desek w drzwiach. Po prostu sobie normalnie wkłada łapę i klamkę otwiera. Uwierzcie, że po tym filmie nic mi się już nie chce żyć też. Ym... No i właśnie po tej akcji z tym wypadnięciem z tego okna trafiają do szpitala. Zarówno ta babka w sumie trafia do szpitala i no tak samo ta dziewczynka. Wydaje im się, że już z dziewczynką wszystko jest w porządku, że jakoś tam, nie wiem, nie wiem w sumie jak oni chcieli ją odpętać, ja to nazwę, kurwa, obracając ją na baranach po pokoju, po prostu ten gościu na plecach tam z nią latał, wyrzucił ją z okna i myślał, że się odpętała i oni się kurwa nie zastanawiali w ogóle, jak ona przeżyła, bo ja się zastanawiałem, ale nieważne. Jest szpital, to jest koniec. Mm, prawie koniec, bo mamy babkę w szpitalu i tę dziewczynkę w szpitalu. Oni myślą, że jest spoko, że tam już ogarnęło się, sytuacja się naprawiła, więc wyjeżdżają z tego szpitala, myśląc, że z dziewczynką jest wszystko w porządku, że jest cool. Oczywiście nie i to było dosyć oczywiste, to było przewidywalne właśnie do przewidzenia bardzo mocno, że ta babka opętała tę dziewczynkę i jakby już jest tą dziewczynką nadal. W sumie to właśnie nadal jest tą dziewczynką, jakby tu, tutaj się nic nie zmienia, tak? Po prostu duch babci jest w dziewczynce i to można wnioskować na podstawie jednego gestu pewnego, tam pukała palcem chyba, czy coś takiego i tak samo robiła babka pięć minut wcześniej na łóżku, więc no spoko, fajnie było. I w sumie ten film się kończy, czyli esencją tego filmu i planem ramowym jest przyjazd do domu schorowanej, umierającej matki, później odpierdalanie paranormalnych rzeczy latających po pokoju unga bunga i opętanie dziewczynki przez babkę, przez ducha babki, bo wiadomo, musiała jakoś tam sterować czyimś ciałem, żeby nabroić, bo sama nie mogła swoim, bo leżała umierająca, więc jej duch musiał wejść w kogoś. I na końcu po prostu dziewczynka wypada z okna, myślą, że jest okej, a nie jest, bo nadal jest opętana przez babkę. I jakby nikt o tym nie wie, bo jest święcie przekonany każdy, że, że jest wszystko już spoko. I to jest cały film, to jest cała godzina czterdzieści. Jeżeli nie macie ochoty oglądać, to wam wystarczy to You're welcome, you're welcome, nie? Welcome to the jungle po prostu. Mój materiał dzisiaj jest bardzo nieprofesjonalny, ale to jest taki rodem starych streszczeń moich na kanale, które były powiedzmy na podobnym może poziomie, oczywiście tak for fun było i ten odcinek dzisiaj też traktujcie z przymrużeniem oka, um, taki dla zabawy. Jeżeli kogoś wkurwiłem, jakąś osobę, bo ten film jej się podobał, to sorry, ale pewnie już tej osoby tutaj nie ma, bo wyłączyła po pięciu minutach albo po dwóch. Um, ale jeżeli jest tu ktoś, kto chciał obejrzeć do końca i wkurwiłem go tą opinią, albo po prostu podejściem do tego filmu, do tego odcinka, no to przepraszam, ale sorry, no kurwa nie mogłem. No tak, taki mamy klimat, jak to się mówi, więc ode mnie to by było dzisiaj wszystko na tyle. Ocena na sam koniec, trzy kupiaszcze stoją, dwójeczka. Za co? Za okej poziom realizacyjny, okej, tylko niezły. Ym, I za poziom aktorski też, no całkiem, całkiem niezły, tutaj nienaganny na pewno, nic nie mam jakby do zarzucenia większego, więc spoko. Poza tym zasypiałem dno i trzy metry mułu. Chciałem już, błagałem, żeby się skończyło po prostu, także to jest mój wniosek końcowy. Jeżeli widzieliście Złą Siłę La i La Chujoza, no to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli nie widzieliście, to wpadajcie na Patronite'a i na mojego Instagrama, na którym pojawiają się rzeczy, które się nie pojawiają nigdzie indziej, jakieś zakulisowe i tak dalej, czy po prostu inne tam pierdy, derdy, chuje muje. Zapraszam, zapraszam na Instagramka, naprawdę, bo założyłem niedawno, także wpadajcie, nie? Dajcie znać, czy chcecie film nadrobić, czy już wam załatwiłem temat i trzymajcie się. Cześć.